Siemka wszystkim. Yy, witam w kolejnym odcinku serii PixArk i w tym odcinku zajmiemy się budowaniem pomieszczenia na kompostownik, żeby już sobie produkować powoli nawóz. Yy, tu wam jeszcze tylko szybko pokażę, jak wygląda nasze schronienie dla dinusiów. Yy, w końcu yy, wbiłem pięćdziesiąty poziom, zrobiłem siodła, dinusie są ładnie poustawiane. Też będzie w końcu można sobie trochę polatać na naszym Karno, który dostanie teraz właśnie zdrowie. Także myślę, że całkiem yy, spoko, sympatycznie to wygląda. No a później jeszcze, jeśli będzie taka potrzeba, a myślę, że będzie, to po prostu sobie to rozbudujemy jeszcze. No dobrze, zabieramy się do pracy. Myślę, że tradycyjnie nasze pomieszczenie będzie yy, pod ziemią. Może jakoś nie tam super głęboko, ale będzie to pomieszczenie schowane. Zobaczymy. No, myślę, że tyle starczy. Bo tu jest podłoga będzie. Raz, dwa, trzy. O, tyle tu już spokojnie nam wystarczy. Ustawimy sobie schodki, które już wcześniej przygotowałem. Ok. Ścieżkę sobie też zrobimy. Ścieżkę na chodniczek. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Myślę, że ok. No, myślę, że jest ok. No i dobrze, rozbudujemy tu troszkę pomieszczenie, znaczy powiększymy. To jest pomieszczenie tylko do kompostowników, więc myślę, że nie będziemy tu się bawić w budowanie ścian. No ale też nie chcemy mieć ustawionych tych kompostowników gdzieś tam powiedzmy yy, blisko domku czy wejścia bazy, żeby jakoś to ładnie wyglądało po prostu wszystko. A tak będziemy mieli to tutaj schowane na dole, no to będzie elegancko. Nie wiem, czy podłogę też tu robić? Czy taki równy kamyszek jak jest, to dosyć ładnie to wygląda. Więc może zostawimy taką yy, surową. Tu już przygotowałem parę koszy. One są proste do zrobienia.
Yy, potrzeba jest tylko drewno, glina i trochę słomy. Utworzymy sobie jeszcze trzy. Zobaczmy, jakie to jest duże. O, to jest całkiem spore. Tu, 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 tu. A czemu tu musi być jedno wolne? Słoma i kupa, czyli odchody. I pięćdziesiąt sztuk słomy. Czyli sobie damy setkę. Ile czasu to się robi? Mm, nie widzę. Ale szybko to nie będzie. No dobrze, niech to się spokojnie przetwarza. A my ustawimy następny pojemnicz, pojemnik. Czyli drugi. To jest na dwie kratki, czyli z tej strony też zrobimy na dwie kratki sobie. Jeszcze tylko obrócimy to. O, cyk. No, ustaw nam się tu ładnie. Mhm. No, jedno oczko za daleko nam się ustawi. Oczko czy pół kratki. Hmm, spróbujemy go ustawić bliżej. No i tak jest ok. I potrzebujemy jeszcze dwie kratki trochę głębiej, żeby ostatnie dwa postawić. Jeszcze jeden.
Mm, tu znowu jest problem z ustawieniem go. A czemu jest ograniczony? On to będzie wysunięty trochę dalej. No ale mamy sześć sztuk. Myślę, że w zupełności to wystarczy. Jeszcze pochodnia. Pochodnia, ok, już mamy ją w ekwipunku. Mamy trochę drewna. Mamy, zapalamy światełko. No, no i praktycznie już mamy to zbudowane. Jeszcze tylko sobie już włożymy, żeby się przetwarzało. Tu na razie tylko słomę włożymy. No, zobaczymy w tym pierwszym, jak idzie to przetwarzanie. No, faktycznie trochę to będzie trwało. Nie wiem, sześć sztuk to myślę nie jest źle na razie. Na początek myślę, że starczy. Jeszcze byśmy musieli teraz y, troszkę odchody pozbierać. Mm, ciekawe, czy jest jakiś przedmiot, y, który automatycznie nam te odchody zbiera. No ale myślę, że teraz jak będziemy po prostu je zbierać, to tam spokojnie będzie zapełnione. No dobrze, nie będziemy teraz tracić czasu yy, na zbieranie tego, tych odchodów. To, co nam się udało, to sobie już tu włożymy. Tu już nam się przetwarza. Czyli tu sobie włożymy akurat trzy sztuki. Okej. A tu jeszcze jest w ekwipunku. To sobie już do następnego włożymy.
Okej, niech sobie leży. No dobrze, co teraz? Yy, umocnimy troszkę. Nie wiem, czy tu już miałem kolce przygotowane. Hmm, chyba nie, czyli zrobimy kolce. I troszkę tam do góry umocnimy sobie. No, następna kubka. Tu już mamy dwa stworki. Aha, płotek by można było zrobić trochę wyższy. To od razu się tym zajmiemy. No, trochę mało. Bo tak jednak, jednak ten yy, jeden płotek jak już ustawiony to jest yy, strasznie nisko po prostu. No, myślę, że na razie jak będą yy, takie podwójne dwa, to starczy w zupełności. Chociaż tu z przodu to tak nie wiem, ale wystarczy, że po prostu żeśmy sami nie mogli przeskoczyć i spaść sobie tam na dół po prostu. Nie wiem, czy to jeszcze wyrównać, zobaczymy. Albo na tym już postawić następną. O, i to może się udać. Tu sobie jeszcze trochę podsypiemy. Jedną sztukę tylko. Okej. No, myślę, że to jest... Nikt nam nie wejdzie tutaj, z tej strony przynajmniej. Dobrze, to pozostaje nam jeszcze ustawić te kolce. Siódemeczka. No, tu jeszcze w wolnej chwili się dołożę. Yy. Tak, tutaj po prostu do ściany, żeby to było dociągnięte. I myślę, że w miarę to będzie zabezpieczone. Czy jak tam ktoś z góry skoczy, to tak tu trochę też jest odsłonięte. Ale tu myślę, że też się zrobi taki, nie wiem jak to nazwać.
No, taki poziom sobie zbudujemy po prostu, na którym też będą kolce poustawiane. Że jak tam może na jakimś niższym levelu spadnie jakiś drapieżnik albo coś, to po prostu na tych, yy, na tych kolcach zginie, prawda? I to też zobaczymy w praniu, yy, czy to zda egzamin, czy nie. No, na razie jesteśmy dobrej myśli oczywiście. Pozytywne nastawienie musi być. To, co nie potrzebujemy, to sobie już odłożymy, żeby tu nie dźwigać za dużo. I może w końcu pojeździmy troszkę na naszym Karno. Może jakieś levele mu wbijemy. No, już się skończyło miejsce niestety. Jeszcze można tylko dopełnić do końca. No, już takie pojedyncze nie ma sensu. Okej. Dobrze, to idziemy na przejażdżkę. A chodź, stworze. Długo czekaliśmy na to. No, jest nawet szybki. Dobrze, panie, pokaż, co potrafisz. Skrzyneczka. A skrzyneczki nam nie otworzy sam. Ale obrażenia ma ładne. Nie wiem, czy tam do góry iść. Ale nie możemy z niego strzelać. O panie. O panie. Szkoda, że z niego nie można strzelać. Hmm, no nie można mieć wszystkiego. Ale myślałem, że jednak będziemy mogli sobie z niego strzelać. No nie, przynajmniej mięska i skóry na pewno o wiele szybciej teraz nafarmimy. Przy pomocy naszego przyjaciela. Jak pana się oswaja?
Nietoperz dostał strzałeczkę, ale apatii nic. Czyli też będzie na magiczne strzałki, yy, które na razie zostawiamy sobie na wróżkowego smoka. Coś ciekawego, proch strzelnicy, strzelniczy i miksturki. Drugie. Trzeba otworzyć już, żeby tak nie szukać. Nie wiem, czy coś ciekawego tu jeszcze można wydropić. Czy może jakieś inne już yy, ruiny sobie poszukać. Nie no, zawsze coś tu ciekawego wypada. Na przykład jak recepta z zachodniego drewnianego łóżka. I siodło dla Tricka. No jeszcze dostaliśmy poziom. Elegancko. pięćdziesiąty pierwszy już mamy. Jak jeszcze niedawno mówiłem, że poziomy szybko się wbijają. To już się skończyło wbijanie szybko, szybkie leveli. No ale to nic. Na co my tu możemy dać teraz? Hmm. Myślę, że na wodę jeden. Może na żywność. On tu cały czas głodny prawie chodzi. To masz mięsko. No szkoda, że nie można z niego strzelać. No ale skórę myślę, że dosyć przyjemnie się nim pozyskuje. Szybko to idzie. Skrzyneczka. Szkoda, że trzeba specjalnie z Dinusia zejść, żeby otworzyć, ale sprawdzimy to. Kawałki pierwotnych kości, czyli dobrze, że się zeszliśmy.
No i tu niechcąco kota zaatakowaliśmy. Mam nadzieję, że to nie był błąd. No już trochę życia nam zabrał. Oj, niebezpiecznie. Oj, będziemy chyba zaraz uciekać. Dobra, mam nadzieję, że nie będzie nas cały czas gonił. Albo że po prostu odpuści za chwilę. Albo Reksia nam pomoże. O, odpuścił. Co on taki mocny? Teraz zobaczymy, co on tam ma. No, tradycyjnie się zablokowałem. Który miałeś, kolego, poziom? Pierwszy? To nie może być ten. Hmm. No dobrze. Już nam się udało. Czy nie straciliśmy Dinusia naszego? No proszę, jak ładnie skóry nafarmione. Dobrze, możemy go spokojnie odprowadzić do domku. I zamykamy. No, teraz musimy odchody zbierać. No i coś tu nam się, kolego, utopiłeś. Raz i dwa. No, jedno nam zniknęło. Tu nam się przetwarza. O, tu też nam się przetwarza. A tu nie mamy. Czyli tu sobie wstawimy. Pyk i pyk.
Oj, tu coś źle nadusiłem. Czyli jeszcze raz. Pyk i pyk. I już się ładnie przetwarza. Ile jeszcze mamy? Dwie sztuki. Ale w jednym gdzieś już jedną sztukę sobie włożyliśmy. O, tutaj. No już nam się ładnie robi następny. Elegancko. Ok, w tym odcinku to będzie wszystko. Yy, dziękuję za oglądanie. Hejka.